Cześć, z tej strony Szalona Szynszyla. No i dzisiaj e, nagram w sumie dwa vlogi. Jeden dostaniecie jutro. Dla, u mnie jest poniedziałek, więc ten będzie we wtorek, a następny vlog będzie we środę. E, ale to będą dwa oddzielne tematy, także dzisiaj zajmiemy się książkami, tak jak obiecywałam. Mamy pierwszy odcinek z serii z szynszylą wśród książek i to jest, uwaga, Harry Potter i Kamień Filozoficzny w wersji ilustrowanej przez pana Jima Kaya. Bardzo piękne wydanie. No i na początku tak troszeczkę takiej, um, takich ogółów o książce. No więc jak pewnie wszyscy wiedzą, książka została napisana przez panią J K Rowling, brytyjską pisarkę, e, której to był, e, Harry Potter był jej debiutem. E, jej marzeniem było wydać książkę, a że miała świetny pomysł na powieść, no więc wydała. Ale to nie było tak super prosto, że od razu odkryto jej talent pisarski i ona tylko dała rękopis, a już wszyscy ją po rękach całowali. Nie. Wiele osób jej odmówiło, wiele wydawnictw, więc no, jakby mnie tak parę razy ktoś w dupę kopnął, to chyba bym zrezygnowała, a ona właśnie silna była kobitka i próbowała do skutku. W końcu udało się, wydała Harry'ego Pottera, który właśnie po pewnym czasie okazało się, że jest wielkim sukcesem wydawniczym i wszystkim się podoba. To taki pierwszy ogół. No, myślałam, że Luke nie przyjdzie, ale przyszedł, ale chyba nie chcę, żeby go pokazywać dzisiaj. Dzisiaj ma taki dzień, że bez ziarenka nie podchódź, więc chyba Luka dzisiaj nie będzie na vlogu, bardzo mi przykro. E, <clears throat> no i przepraszam, mam trochę chrypkę, więc będę sobie czasami troszkę pić. Tak, e, torcika trąciłam. E, więc tak, no to już taki początek mały mamy. Jeszcze powiem, że książka została wydana w Wielkiej Brytanii w dziewięćdziesiątym siódmym roku. I w Stanach Zjednoczonych miała inny tytuł. Nie Harry Potter i Kamień Filozoficzny, tylko Harry Potter i Kamień Czarodziejów, bo uznano... Na klub przyszedł. Bo uznano, że e, Kamień Filozoficzny nie zainteresuje typowego nastolatka bądź dziecko, które sięgnie po książkę. No to tak, jak już wspominałam we vlogu takim zerowym, e, to mówiłam, że będzie tak, że będę miała strefę spoilerów. Więc teraz zaczniemy strefę spoilerów. Mam chwilkę, muszę sięgnąć po notatki. Mam tu notatki. Nikt się i tak nie rozczyta, więc ja będę to musiała wam mówić. E, I teraz tak, teraz się zaczyna strefa spoilerowa. Jak nie chcesz spoilerów, to przełącz filmik. Jeszcze nie wiem na którą minutę, bo nie wiem ile mi zajmie streszczanie książki, ale gdzieś tam napiszę. Także dobrze. Pierwszy rozdział nosi... Ach, przepraszam, muszę włączyć sobie najpierw. A, włączyć. Już naprawdę jestem pokolenie Y. Um, otworzyć książkę i na spisie treści, żeby się nie pogubić. A więc spis treści, rozdział pierwszy, chłopiec, który przeżył. Co się tam dzieje? Początek rozdziału jest z perspektywy pana Vernona Dursleya. Luke!
No teraz będzie gryzł dla tygrysi oko. E, tak, Vernona Dursleya, który dowiaduje się, że coś dziwnego się dzieje na świecie, widzi kota, który czyta mapę i słyszy dziwnych ludzi, dziwnie ubranych, którzy gadają o Potterach. A Potterowie to, so, to jest rodzina jego żony, których nie lubią, bo Potterowie są czarodziejami. Tak. E, no, ale później właśnie do, jeszcze słyszy imię Harry, a tak ma na imię jego siostrzeniec, więc... Znaczy siostrzeniec pa, pa, pani Dursley. E, teraz tak, e, kiedy oni idą spać, to na ulicy, na której mieszkają, dzieją się dziwne rzeczy. Pojawia się pewien staruszek, a pewien kot zamienia się w pewną, w pewną panią. E, to jest oczywiście profesor Dumbledore i e, pani profesor McGonagall, przepraszam za Luka. I oni, znaczy e, później przy, przylatuje Hagrid na motorze i podskładają Harry'ego pod, pod drzwi dla państwa Dursleyów. Także tak, dowiadujemy się z tego, że Czarny Pan został pokonany przez dziecko, które odziedziczyło potem tylko bliznę. W sumie więcej się nie dowiemy za dużo tej tragedii, tra- tragedii państwa Potterów. Tego się możemy dowiedzieć dopiero z kolejnych części e, książek pani Rowling. Teraz drugi rozdział, Znikająca szyba. E, Ten rozdział jest o urodzinach Dudleya, czyli syna państwa Dursley. No i jako że on był bardzo rozpieszczonym dzieckiem... Luke. E, Jako że on był bardzo rozpieszczonym dzieckiem, to zabrali go do zoo razem z kolegą. No i w tym zoo się stała bardzo dziwna rzecz, ponieważ zniknęła szyba. Przepraszam. Zniknęła szyba za pośrednictwem Harry'ego, tak jakby. No i nikt nie wiedział, co się stało. Wąż uciekł. No i oczywiście kto za to oberwał? Harry za to oberwał, bo kolega Dudleya powiedział dla pana Dursleya, że Harry rozmawiał z wężem. No nie, Luke, sio! Już mi gitarę podgryza. E, tak, trzeci rozdział. Listy do nikogo. W tym rozdziale Harry dostaje listy, już jako dziesięcioletni chłopczyk, dostaje listy, w których w sumie nie wie, co jest, bo Dursleyowie zabierają od razu te listy. Ale co dziwnego, zaczęli tak jakby odrobinę lepiej Harry'ego traktować, czyli zamiast on musiał mieszkać w tej komórce pod schodami, to przenieśli go do sypialni. No i tak, te listy zaczynają się pojawiać w coraz, dziwnie, coraz dziwniejszych miejscach, tak jakby ten um, nadawca próbował za wszelką cenę się porozumieć z Harrym. I tak, po pierwsze właśnie pojawiły się w skorupkach po jajkach, pojawiły się też, zaczęły wlatywać przez, e, przez komin.
No i później e, pan Dudley stwierdził, że ma tego dość i zrobił tak, że zabrał całą rodzinkę, wpakował do samochodu i pojechali do hotelu. W tym hotelu też przyszły listy do Harry'ego i wtedy pan Dursley stwierdził, że tego już jest całkowicie dość i on się wyprowadza na taką wyspę na środku morza. No tak, tylko że wtedy pojawił się Hagrid, czyli mamy rozdział czwarty, Strażnik Kluczy. Przyszedł Hagrid, powiedział Harry'emu, you're a wizard, Harry. Później wziął, e, doprawił dla Dudleya świński ogonek. Przy okazji jeszcze powiedział Harry'emu, e, powiedział Harry'emu o jego rodzinie, powiedział, jak zginęli e, jego rodzice. Następny rozdział to ulica Pokątna. Harry razem z Hagridem lecą do Londynu. Płyną łódką. <laughs> Zagalopowałam się trochę. Płyną łódką, później jadą do Londynu. Tam znajdą, znaczy Hagrid pokazuje ulicę Pokątną dla Harry'ego. I tak, ulica Pokątna. Tam Harry robi zakupy, idzie do Gringotta po pieniądze, to bank czarodziejów. E, kupuje różdżkę, kupuje... Znaczy, no co do różdżki to też ciekawa sprawa, bo pan Ollivander, wytwórca różdżek, powiedział Harry'emu, że powiedział Harry'emu, że ta różdżka, którą on ma, to jest taka sama różdżka, znaczy taki sam ma rdzeń z tego samego Feniksa, z którego różdżkę ma Harry. No więc tak trochę to było dla niego zaskoczeniem. E, Hagrid kupuje dla Harry'ego Hedwigę, sowę. Co ciekawe, imię Hedwiga to jest takie nawiązanie trochę do Polski, ponieważ skąd się wzięło imię Hedwiga? Hedwiga to jest angielska wersja imienia Jadwiga, a konkretnie imię Hedwiga wzięło się od świętej Jadwigi Śląskiej, czyli polskiej świętej. Taka ciekawostka, ma nawiązanie. E, tak, ale na czym skończyłam? Tak. Później jeszcze Harry poszedł do Madame Malkin, gdzie szyto szaty czarodziejskie. I tam spotkał pewnego bladego chłopca o wrednym takim szczurzym wyrazie twarzy. Oczywiście wszyscy wiemy, że chodzi o Dracona Malfoya. No i Draco oczywiście pokazał się od jak najgorszej strony, pytając na samym początku, czy Harry aby przypadkiem nie jest półkrwi albo nie jest mugolakiem. No tak. Później, to jest pominięte całkiem w filmie, Harry na miesiąc wraca do Dursleyów, no bo jest jeszcze sierpień w wakacjach, a Harry ma urodziny na koniec lipca. Tak, idąc dalej. Peron numer dziewięć i trzy czwarte. Harry prosi Dursleyów o podwiezienie na peron dziewięć i trzy czwarte. Dursleyowie się zaczęli, znaczy nie pokazali temu Harry, tego Harry'emu, ale właśnie się skapnęli, że przecież nie ma czegoś takiego jak peron dziewięć i trzy czwarte. No jest dworzec King's Cross, na którym ma być ten peron, no ale jest peron numer dziewięć, peron numer dziesięć. Nawet tak dla beki go zawieźli. Przy okazji jeszcze musieli odwieźć e, Dudleya do szpitala, żeby odcięli mu ten świński ogonek. No, ale Harry na szczęście spotyka rodzinę Weasleyów. Bez taty wtedy. Była Molly i, i dzieciaki te hogwartowskie, w wieku hogwartowskim i no i Ginny. Tak, e... przepraszam, na czym stanęłam? Na, na Weasleyach. No i zaprzyjaźnia się później w pociągu z Ronem.
Parszywek, szczur Rona gryzie bodajże Goyla w rękę. Spotykają Hermionę, która była taka trochę przemądrzała wtedy, nie sprawiała miłego wrażenia. Później tak, tiara przydziału, docierają do Hogwartu, tam pojawia się Hagrid, który zaprasza pierwszorocznych e, uczniów do łódek, którymi przeprawiają się przez jezioro. W Hogwarcie czeka ich ceremonia przydziału. Poznają panią profesor McGonagall, który, która po prostu przynosi tiarę przydziału, kiedy już weszli do wielkiej sali. I no a jeszcze zapomniałam w międzyczasie, Malfoy tak jakby chce zabiec troszeczkę właśnie w tym, w tym pociągu. Ale zabiec o przyjaźń Harry'ego, ale orientuje się, że Potter siedzi z Weasleyem, a on o Weasleyach nie miał dobrego zdania. No ale to tak już taki mały przytyk trochę do Malfoya, także zaczęli się bardzo nie lubić wtedy. No i tak, tiara przydziału przydziela Harry'ego do Gryffindoru, czyli do domu, w którym byli jego rodzice. Później mamy rozdział, a jeszcze jedna rzecz w tym rozdziale się dzieje, w tiarze przydziału Harry po raz pierwszy widzi profesora Quirrella i po raz pierwszy widzi profesora Snape'a. I zdaje mu się, że profesor Snape go nie lubi. Luke, przestań gryźć gitarę! Dalej mamy Mistrz Eliksirów. Ten rozdział jest oczywiście, jak wszyscy się domyślili, o Snape'ie. Harry idzie na pierwszą lekcję eliksirów i zdaje sobie sprawę, że Snape faktycznie go nie lubi, a nawet nienawidzi. Tylko tak patrzę teraz w notatki, żeby nic nie... A, jeszcze ma właśnie lekcję obrony przed czarną magią z Quirrellem. I później Hagrid zaprasza Harry'ego i on wziął ze sobą Rona na herbatkę. I wtedy znajdują notatkę prasową, że ktoś się włamał do Gringotta i zabrał stamtąd pakuneczek. A kiedy Harry był z Hagridem u Gringotta, to właśnie Hagrid zabrał pewien... A, przepraszam, teraz się pomyliłam, to dobrze, zacznę jeszcze raz. Znajdują pewien wycinek prasowy, że ktoś próbował obrabować Gringotta, ale nie mógł tego zrobić, ponieważ w tej krypcie, którą chciał obrabować, już nic nie było. A to była ta krypta, z której Hagrid wcześniej zabrał zawiniątko. E, więc tak, to coś ich e, już tak uczuliło, że coś jest nie tak, że coś Hagrid przed nimi ukrywa. Teraz mamy rozdział dziewiąty, pojedynek o północy. E, tutaj jest tak, że e, mamy rozdział pojedynek o północy. W tym rozdziale e, Harry... W, znaczy w tym rozdziale dzieje się tak, że najpierw mamy lekcję latania, na której najbardziej cierpi Neville, który jest taką pierdołą troszeczkę. E, no i e, Malfoy zabiera mu przypominajkę, kiedy, kiedy Neville'a transportują już oczywiście do e, szpitala, znaczy do skrzydła szpitalnego, <laughs> ponieważ ma złamany nadgarstek.
Tak, no i Harry rusza w pościg na miotle za Malfoyem i przypominajką Neville'a i łapie ją w locie. No i to widzi profesor McGonagall, która bierze Harry'ego na... do drużyny Quidditcha. E, I tak, co się dzieje na... dalej? Mm. Tak, z, e, bierze go do drużyny Quidditcha, Harry poznaje Wooda. E, no i tak, jeśli chodzi o pojedynek o północy, to Malfoy wyzywa tak jakby na pojedynek Harry'ego. E, tylko że to był taki, e, taki mały myk, żeby po prostu wywalić Harry'ego ze szkoły. Chodziło o to, że Malfoy nie zamierzał pójść na pojedynek, który miał się odbyć o północy, tylko po prostu Harry miał pójść tam do sali bodajże trofeów, a wtedy miał już na niego czekać Filch, który po prostu miał go uziemnić. No, ale Harry'emu udaje się uciec. E, jeszcze w tą przygodę wplątuje się Hermiona i Neville. Także e, le- lecieli wtedy właśnie Harry, Ron, Hermiona i Neville, cztery osoby. I znajdują wtedy Puszka. Puszek to był pies, tylko że nie taki normalny, tylko pies z trzema głowami. Tak jak Cerber, ten z mitologii greckiej. I to ten pies strzegł czegoś na trzecim piętrze, a zapomniałam powiedzieć, że na tego piętra kazał wystrzegać się Dumbledore w czasie ceremonii przydziału. No i im się udało uciec. I przed Filchem, i przed e, Puszkiem. Dalej mamy rozdział Noc Duchów. E, w tym rozdziale profesor Quirrell przybiega roztrzęsiony do, do sali głównej tej, jak ona się nazywa, do wielkiej sali. I mówi, że troll uciekł z lochów. No to wszyscy biegną do swoich dormitoriów, nauczyciele biegną do lochów, żeby tego trolla unieszkodliwić. Ale Harry i Ron tego samego dnia, znaczy właściwie to Ron, nazwał brzydko Hermionę i ona poszła ryczeć do łazienki dziewczyn i nic nie wiedziała o tym, że po szkole grasuje taka kreatura. No więc Harry i Ron stwierdzili, że no to jest trochę ich wina i idą ją uwolnić. No i zobaczyli wielkiego trolla, który po prostu sunął przez, przez korytarz. No i zobaczyli, że wchodzi do jakiegoś pomieszczenia, a tam był kluczyk w zamku. No więc oni po prostu stwierdzili, że są mega genialni, zamknęli ten zamek i okazało się, że to była łazienka, w której siedziała Hermiona. No i później musieli ją ratować. I kiedy przybiegli nauczyciele, Hermiona powiedziała, że to jest jej wina i że no tam skłamała troszeczkę, ale dzięki temu zaprzyjaźnili się, więc od tej pory mamy już trio, nie tylko samego Rona i Harry'ego. A dalej jest Quidditch. To jest rozdział jedenasty. No i Quidditch. Pierwszy mecz Quidditcha, w którym bierze udział Harry, jest tak, że coś nagle przejmuje kontrolę nad jego miotłę, miotłą. Harry i Ron są pe- czy Hermiona i Ron są pewni, że to Snape czarował miotłę. No później się okazuje, że jest inaczej. Oczywiście wygrał Gryffindor, ponieważ Hermiona wywoła Luke, nie gryź! Przepraszam was na chwilę.
No cześć, jak widzicie, jestem z Lukiem, próbował przegryźć struny w gitarze, więc teraz musi siedzieć u mnie na rękach. Nawet jak będzie się wyrywał i będzie niegrzeczny, prawda, Luku? No, jest zły na mnie, że go złapałam. E, tak, ale na czym skończyliśmy? Skończyliśmy na meczu Quidditcha. Hermiona wywołuje pożar. Hermiona wywołuje pożar właśnie e, przez to kontakt wzrokowy tego czarodzieja, który próbował zaszkodzić Harry'emu, urywa się z, z Harrym, z miotłą jego, no i no, udaje się Harry'emu złapać znicza, właściwie go prawie połknął. E, dalej mamy rozdział Zwierciadło Ein Eingarp. A, przepraszam, jeszcze zapomniałam jednej rzeczy dodać. Kiedy wracali z meczu Quidditcha, nasza trójka, trójka, e, to poszli do chatki Hagrida, a tam e, Hagrid wygadał się, że sprawa Puszka, czyli tego psa, to jest coś, czym się powinien interesować tylko Dumbledore i Nicolas Flamel. Więc odtąd nasze trio próbuje się dowiedzieć, kim był Nicolas, albo kim jest Nicolas Flamel. E, dalej mamy zwierciadło Ein Eingarp. E, jest to rozdział, w którym e, są święta. No i Hermiona jedzie do domu, a Ron zostaje z Harrym w Hogwarcie. E, no i dostają prezenty, Harry dostaje pelerynę niewidkę, więc stwierdził, że pójdzie szukać informacji o Flamelu w e, takim dziale ksiąg zakazanych. No więc tam poszedł, e, ściągnął na siebie uwagę Filcha, no i musiał uciekać. I w ten sposób dotarł do części zamku, w której jeszcze nie był, i tam stało zwierciadło. Kiedy spojrzał w to zwierciadło, zobaczył siebie i swoich rodziców. I jeszcze później z tyłu, znaczy tam z tyłu jeszcze stała rodzina jego, dziadkowie i tak dalej. No i Harry poleciał po Rona, chciał, obudził go, zabrał go do tego zwierciadła. No i Ron tam nie zobaczył swojej rodziny, tylko zobaczył siebie trzymającego puchar Quidditcha. E, miał chyba jeszcze tą e, taką odznakę e, bycia prefektem domu. No i tak właśnie zdziwili się, bo na pewno to nie pokazuje lustro przyszłości, tylko bo rodzice Harry'ego nie żyją, jego reszta rodziny, tylko Dursleyowie. No, więc tak. Później Harry'ego odnajduje w tym pokoju którejś nocy z rzędu, on tam chodził, odnajduje go Dumbledore. I on tłumaczy, że zwierciadło Ein Eingarp to jest zwierciadło, które pokazuje najskrytsze pragnienia. E, tak, teraz mamy rozdział mm, trzynasty, Nicolas Flamel. W tej części dowiaduje się Harry w końcu, kim był Nicolas Flamel, a to w ten sposób się dowiaduje, że dostaje kartę e, taką z tych czarodziejskich czekoladowych żab od Neville'a, na której był Nicolas Flamel. Okazuje się, że to jest facet, który żyje już od średniowiecza razem ze swoją żoną, bo wynaleźli kamień filozoficzny i mają z niego eliksir życia. Tak, później mamy kolejny mecz Quidditcha i po tym meczu Harry na miotle śledził Snape'a, który tak jakby, znaczy Harry'emu się zdawało, że on po prostu Quirrella stara się przekupić, żeby on powiedział mu, jak ominąć Puszka i dostać się do tego kamienia filozoficznego. Znaczy, nie wiem, nie pamiętam, czy już wtedy Harry się domyślił, bo wybaczcie, już troszeczkę jestem po lekturze, a powinnam to nagrywać zaraz po lekturze, żeby wszystkie szczegóły pamiętać.
E, tak, idziemy dalej. Hagrid, tak, tak. Aha, okej. Dobrze, przez klapę w podłodze. Kolejny rozdział. O, czekajcie, nie. E, kolejny rozdział to norweski smok kolczasty. E, Hagrid wyhodował smoka i tak w skrócie telegraficznym, żeby powiedzieć, e, dowiedział się Malfoy o tym, że smoka będą transportować e, do Rumunii, tak jakby przez brata Rona. No i to wszystko wygadał dla McGonagall i przez to on dostał, e, on dostał szlaban, dostał szlaban Harry, Hermiona, Ron wtedy leżał w skrzydlu, skrzydle szpitalnym. E, no i jeszcze Neville, który chciał ostrzec Harry'ego i, i Hermionę. Tak, no i oni mają szlaban, więc musieli pójść do Zakazanego Lasu. To jest rozdział piętnasty Zakazany Las, gdzie e, mieli odnaleźć jednorożca, który został zabity. I kiedy odnalazł go Harry, zobaczył, że pije, coś pije krew tego jednorożca. No i to był Voldemort, jak się okazuje. Tak, później rozdział szesnasty przez klapę w podłodze, to wtedy zbliżały się, um, zbliżały się te egzaminy, tak jakby mieli sesję, niestety. Nawet w Hogwarcie to, to nie jest <laughs> do uniknięcia. No i Harry tak się zdziwił, że kto, kto Hagridowi tak oddał jajo smoka. I okazało się, że Hagrid powiedział, że on się umie po prostu zajmować zwierzątkami, takimi jak na przykład Puszek. I ten nieznajomy był ciekawy, jak się zajmuje Puszkiem, a Hagrid mu powiedział, no jak mu coś zagrasz, to on zaśnie. No i to było trochę głupie, bo tak naprawdę to tam był, ale to zaraz się dowiecie, kto tam był. No więc mamy rozdział przez klapę w podłodze i wtedy Harry, Ron i Hermiona mieli pójść i właśnie uratować kamień filozoficzny. Więc weszli tam przez tą klapę w podłodze. Poszli. E, pierwsze zadanie to było pokonać diabelskie sidła, czyli takie roślinki. Drugie zadanie to trzeba było złapać latający klucz. Trzecie zadanie to były szachy, w którym ucierpiał Ron. A czwarte zadanie e, to była taka zagadka, którą wymyślił Snape, że tam była zagadka logiczna i różne eliksiry. I tylko jeden, jak się go wypiło, to przeprowadzał przez takie płomienie. No więc Hermiona się skapnęła, o który chodzi. No i Harry mógł przejść przez płomienie, a ona wróciła do Rona. Nie uciekaj, mysa! On jest już taki niegrzeczny, że naprawdę. Później mamy rozdział Człowiek o dwóch twarzach. Okazuje się, że za tym wszystkim stał profesor Quirrell, którego nikt nie podejrzewał, absolutnie. Um, że to on próbował Harry'ego zabić na miotle, że Snape go tylko chciał uratować, szeptał przeciw zaklęcia. No i Harry pokonuje Quirrella i Voldemorta, który wyrósł mu z tyłu głowy w ten sposób, że patrzy w, w zwierciadło Ainigarb i widzi, jak wyciąga z kieszeni kamień filozoficzny. Znaczy właściwie poczuł ciężar kamienia Przepraszam na chwilę. E, przepraszam za cięcie, miałam domofon. E, tak, Harry wyciąga z kieszeni kamień filozoficzny, no bo o to chodziło dla Voldemorta, żeby odzyskać ciało przez wypicie eliksiru życia. E, no ale Harry'emu udaje się oczywiście go przechytrzyć w ten sposób, że Harry'ego chroniła miłość jego matki, która oddała za niego życie. I przez to ciało Quirrello Voldemorta nie mogło znieść dotyku Harry'ego. No i w ten sposób zginął Quirrell, duch Voldemorta uleciał. No a Harry został tak jakby nowym celebrytą szkoły i przez to, e, przez to Gryffindor, czyli dom, w którym był Harry, zyskał super dużo punktów i wygrał Puchar Domów. No to tak w telegraficznym skrócie przedstawia się kamień filozoficzny. Tak, dobrze wygląda. <laughs> Przedstawia się kamień filozoficzny. E, no to teraz już jest koniec strefy bezspoilerowej, znaczy koniec strefy spoilerowej. Zaczyna się znów strefa bezspoilerowa. Co mi się podoba w tej, w tej książce, w tym wydaniu? To może zacznijmy najpierw od książki. Ogólnie jestem fanką Harry'ego. Czytałam wszystkie tomy wielokrotnie. E, no i no po prostu to jest książka dzieciństwa. Takich rzeczy nie da się ocenić tak um, subiektywnie, ale jeszcze żeby to było tak bardziej obiektywne. Wiecie, o co chodzi, że mówisz swoje zdanie, ale tak, żeby to udowodnić wszystkim. E, chodzi mi o to, że po prostu Harry jest książką taką, w sumie ta część typowo pod dzieci pisaną, jest bardzo infantylna chwilami, ale też niesie za sobą głębsze przesłanie, takie, które będzie ważne dla ludzi doroślejszych, dla młodzieży, dla już ludzi dorosłych, także na pewno e, jeżeli jesteś dorosłym człowiekiem, czytasz dla swojego dziecka Harry'ego do snu, no to no, też będziesz się przy tym dość dobrze bawił, jeżeli przymkniesz oczy na te małe dziecinności pani Rowling, które akurat są w tej książce, a brakuje ich w innych częściach. No to to tyle, jeśli chodzi o moje zdanie o książce. Teraz Wam pokażę niektóre z rysunków, obrazków, ponieważ jak już mówiłam, jest to, jest to część, która jest w całości, prawie na każdej stronie jest jakiś obrazek. Jest ilustrowana. Proszę spojrzeć, tylko popatrzę tu sobie. O, super. Tu macie Harry'ego, który patrzy się na węża. Tu macie na przykład Draco Malfoya. Mam nadzieję, że to dobrze widać. E, idąc dalej, na przykład, co jest jeszcze bardzo fajnego, czego nie było w wydaniu takim standardowym. Tu macie przewodnik po trollach. I to nie tych takich internetowych. Także to jest piękne. Bardzo mi się to wydanie podoba. To jest chyba najpiękniejsze wydanie, jakie się pojawiło. A w dodatku jest najbardziej kompletne, ponieważ ma wszystkie takie poprawki, które już tak znając całe uniwersum po prostu można było nanieść. Bo na przykład jak ja czytałam pierwszą część pierwszy raz, to miałam stare wydanie z biblioteki, gdzie Syriusza Blacka nazywano Syriuszem Czarnym.
No, także taka ciekawostka. Czego mi brakuje? Brakuje mi tego tekstu, który się zawsze pojawiał z tyłu, że jeżeli uważasz, że czytanie wśród dzieci zanika, to jesteś mugolem. To, to było takie dla mnie zdanie bardzo budujące. A po drugie, w starych częściach tu był taki, przepraszam, w starych częściach tu był taki, e, taki słowniczek od tłumacza, w którym on mówił co i jak i dlaczego wytłumaczył. No i tego no mi brakuje, bo jednak to się fajnie czytało, takie ciekawostki. Ja wiecie, lubię ciekawostki. Jeżeli oglądacie Tajemnice Simów, to na pewno to wiecie. No i tak, to na razie byłoby na tyle. O Harrym jako tako opowiedziałam. W miarę wszystko. <laughs> Trochę za dużo, trochę to już długi vlog jest, ale mam nadzieję, że się Wam podobał. Jeżeli się Wam podobał, to łapki w górę. Subskrybujcie. Tu albo tu. Nigdy nie wiem. I chyba <laughs> nigdy się nie dowiem. E, tak, subskrybujcie mój kanał i zapraszam Was na kolejny vlog. Już niedługo, bo już dostałam cynk od Empika, że, że paczuszka jest wysłana, więc niedługo będziecie mieli mały unboxing. Pewnie się domyślacie czego. Tak, ale to tyle na razie. No i zapraszam Was do kolejnych odcinków i do innych moich serii. Teraz będę miała pracowity październik. Na razie.